Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam w kolejnym odcinku z e, This War of Mine. Dzisiaj jesteśmy a, w czasie czwartego dnia, jak na razie zaczyna się dzionek, nie wiem co to za, tak za bardzo, co to jest za ten okres, chyba w tym, w którym wróciliśmy do domu. E, możemy coś skraftować, więc ja od razu wezmę się za wy-, wytwarzanie warsztatu metalowego. E, ustawimy go sobie tutaj, ty w tym czasie e, niezbyt dobry dzień, bo jest bardzo głodny, smutny oraz zmęczony. E, też jestem smutny, a jesteś zmęczony dlatego, że e, przywódca rebeliantów... Dobra, a coś więcej? Stroje, o. Stroisz, stroisz, stroisz. Chyba że trzeba chwilę poczekać. Na jakiej um, częstotliwości coś mówią. Okej, w najbliższych dniach będzie ciepło i pochmurnie. Mm, dobrze wiedzieć. Ty jesteś zmęczony, bo nasz e, Pawło sobie odpoczął. Jest lekko chory, ale coś tam jeszcze było napisane, nie zdążyłem tego za bardzo przeczytać. Um, chciałbym może kolektor deszczu stworzyć, a, żebyśmy mieli wodę, wiecie? I postawimy go najlepiej gdzieś tutaj. O ile mogę. Zaraz, chwila. Tu mogę, dobra. Więc ustawimy go tutaj, będziemy pamiętać. Bardzo głodny i lekko chory. Dochodzi ale do siebie, więc jest w porządku. E, chciałbym, żeby jak najszybciej dzisiaj jakieś jedzenie się dało radę ogarnąć, bo bez jedzenia może być naprawdę kiepsko z nami. E, nie, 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 nie. Ty masz to dokończyć, a resztą zajmie się nasza tutaj Katia, która może wykonać łopatę, co oczywiście... O, najpierw zaczniemy od broni. Broń jest bardzo istotna. Potrzebujemy jedzenia. Wiem. Wiem, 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 wiem. I wiem też, że ta gra nie za dobrze mi poszła za pierwszym razem. To znaczy, wiecie, wiem, że jest czwarty dzień dopiero i dałoby wszystko radę zrobić, ale uważam, że e, jest dosyć kiepsko i właśnie będziemy starali się to zmienić. Nie mamy wystarczająco części, co mnie trochę boli, a, ale możemy też zrobić wytrych. Chyba nie mamy, co? Mamy wytrych? Nie, nie mamy. E, więc zrobimy sobie wytrych. Otworzymy też te drzwi, które są tam tutaj na przykład i tam jest szafa jakaś tutaj też. A, także będzie raczej w porządku. Czym ty się zajmujesz? Leżeniem i tem odpoczywaniem. Także jak ty skończysz, to ty się zaczniesz za coś brać, a reszta, reszta sobie poradzi. Dobra, otwórz te drzwi wytrychem. E, ty nie wiem, co masz zacząć z tym. Nie, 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 nie.
Stój, stój, stój. Przynajmniej mamy szlugi, tak? Jak mamy to zrobić? Potrzebujemy... Aha, filtra. Dobra, wiesz co? To ty sobie idź. O, ktoś się chce handlować. Ej, potrzebuję pomocy. Zaraz zobaczymy, co tam tak naprawdę e, potrzebujesz. Ktoś czeka pod drzwiami, dobra. E, już jak jakoby zacząłem bardziej ogarnąć wszystkiego, także to mi się podoba. E, ty zajmiesz się tym, ty zajmiesz się leżeniem, a ty pójdziesz do niego spytać się, o co chodzi. <clears throat> Co potrzebujesz? Ej, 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 ja przecież nie chciałem go wpuszczać. Co tak naprawdę się stało? Co chcesz? Eee, dzięki Bogu, że jesteś. Na pobliską kamienicę spadł pocisk, pod gruzami są uwięzieni ludzie, pomóż mi ich wyciągnąć, proszę, przyda się każda para rąk. Zorganizujemy tymczasem szpital dla rannych u mnie w domu, mam łóżka i lekarstwa, pomożesz? Hmm, czy pomóc? Mam możliwość, żeby odmówić, ale mogę też pomóc i okraść. O ile taka jest możliwość, więc klikniemy po prostu tak. Chodź za mną szybko. Dobra, ona się tam udała pomóc. E, ty nic nie możesz zrobić chyba. No, mamy teraz tylko dwójkę ludzi niestety. Stąd nic nie wykombinujesz, ale możesz zająć się tymi gruzami, jak już tutaj jesteś, bo drzwi są otwarte. Um, nie leż tak, chodź się zajmij czymś. Możesz to chyba otworzyć, tak mi się wydaje. Szkoda, że nie mogę lekko przyspieszyć. Bez łopaty to potrwa wieczność. Lepiej, żeby wiecz- wieczność, żeby działało, niż żeby nie działało. E, Okej. Mamy przynajmniej jakąś też taką smutną muzyczkę. Jestem taki głodny. Jesteś taki biedny, że jesteś taki głodny. Nie wiem, co to bio znaczy. Bio, bio... Biodegradowalni może. Jak, umrz- jak umrą, <laughs> to można ich rozłożyć. No, to jest zamknięte, to są zamknięte drzwi. Te drzwi są zamknięte. Łoj. Ile razy ja to zdążę przeczytać źle, zanim przeczytam poprawnie. Jak są zamknięte, to niedobrze. Ale te drzwi możesz otworzyć, tak mi się wydaje. I rozkopać te gruzy, to jest zabarykadowane, a tu jest e, też zamknięte. Czy to wszystko, co tutaj mamy do dyspozycji? Tak. Tu jest jakiś czołg, który jest zepsuty. A na poddaszu nic nie ma. Są ubrania. Ja bym ich użył, takie bardziej szmaty niż ubrania, no ale nieistotne. Jak ci idzie z tymi gruzami? Całkiem w porządku. E, za niedługo będziesz kończyć. Temperatura to siedemnaście stopni. Fajek, tego mi było trzeba. What the fuck? Nie ma żadnych fajek. Zajmij się czymś pożytecznym, a nie jakieś fajki. Ja rozumiem, że jest wojna, ale palenie to jednak nie jest za fajna rzecz. Jestem przeciwnikiem palenia papierosów, więc będę raczej sceptycznie nastawiony do ludzi palących. W końcu sami się zabijają w czasie wojny, jeszcze chcą palić. No w sumie w czasie wojny rozumiem, ale bez to no głupota.
Woda, weź wszystko. Yy, przedmioty podstawowe, wyjdź. A możesz teraz się zająć robieniem jedzonka? Lekko chory, bardzo głodny. Tak, możesz. Chyba że możesz się zająć tutaj robieniem jedzonka. Ile jest to możliwe? No, kretynia. Kretynie ty. Już kilka dni nic nie jadłem i jak będziesz się dalej tak zachowywać i myśleć o fajkach, to dalej też nic nie zjesz. No, ta gra jest trochę smutna, także nie będę tutaj jakoś super ha ha ha, he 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 i w ogóle. No bo jednak trzeba zrozumieć, to trochę wojna jest. E, zrób ile? Dwie. Zrób. I robi jedną na dwie, spoko. A jak już skończysz, to możliwe, że da, uda nam się coś zrobić, nawet dobrego. E, bardzo głodny i ty jesteś też bardzo głodny, a ty będziesz dzisiaj szedł sobie na polowanie, więc... Czekajcie, wody nie mamy. Łoj, a nie mamy też kolektora, żeby tą wodę uzyskać, więc e, trochę kiepsko. Sprawdzimy jeszcze, co nam potrzeba tak za bardzo, żeby to stworzyć, żeby wiedzieć w kolejnym wypadzie, co mamy tak właściwie zrobić. Mm, ta. No. Woda, ale potrzebujemy to filtra, znaczy się nie kolektora. A zobaczmy, co potrzeba, żeby filtr otrzymać. Jak ty sobie tam radzisz? Radzisz sobie. Gdzie nasza kobieta poszła? Nie wiem, jak ona się nazywa. Nazwiemy ją Nadia, o ile będę pamiętać to imię. Bo tu jest Paweł, Bruno i Nadia. O, noc. Aha, a ona nie wróciła? Ojojoj. Bardzo głodny i zmęczony. Ty jesteś bardzo głodny i lekko... Ty będziesz musiał czuwać, bo ona sobie gdzieś polazła i nie wróciła. Czy ta kobieta. A, a ty będziesz szukać zapasów. Gdzie możesz szukać zapasów? Dużo jedzenia, leki, ale jest niebezpieczeństwo. Dużo jedzenia, leki, dużo części. Yy. Chyba że zamierzam kraść. Ja zamierzam kraść. Materiały, bardzo leki, dużo części, dużo. Yy. Pła- plac snajperów. To niedobrze by było. Zachować ostrożność. Ze sobą wytrychy. Nie. E, chyba że mamy w sumie nóż, więc ja bym poszedł do zacisznego domu, bo tu jest niebezpieczeństwo. Tak, zaciszny dom. E, przygotuj się, przeszukiwacz. E, weź nóż. I co to jest? Biżuteria. Nie, nie będę z nikim handlować, szukaj zapasów. Chyba wziąłem, tak mi się wydaje, że wziąłem ten nóż. Zaraz zobaczymy. Tak, mamy nóż. E, gdy to się skończy, też sobie kupisz taki domek. Cieszy mnie to, że jesteś ambitny. Dobry chłopak. Nic ciekawego. O, ja uważam, że coś tam ciekawego na pewno byś znalazł, gdybyś się lepiej przyjrzał. E, weźmiemy materiały, szybciutko wychodzimy. E, nie biegnij. W sumie jak się chyba kliknie dwa razy, to jest biegnięcie. Bieg w sumie, nie biegnięcie. A zobaczymy, czy ktoś jest w środku, ale widzę, że chyba nie jest. Aha, ktoś tu siedzi. Dwójka ludzi. Co się dzieje? Kim jesteś? Wybacz. Muszę was zabić.
Wybacz. Wybacz, wybacz, co to było? To był... Jak co to było? What the fuck? Chyba są jakieś błędy. Dobi. Dobi, dobi, dobi. Teraz będziemy mieć przynajmniej bezpieczne przeszukiwanie. No idź na górę. Halo. Co on jakiś taki nieogarnięty? O nie. O nie, jesteś martwy. Podbiegnij tu. No zabij go. Czemu tego nie umiesz zabić? Dobra. Zabity. Teraz możemy zająć się przeszukiwaniem zapasów. O, możemy nawet zobaczyć, co w nim ciekawego było. E, plus to, że możemy jeszcze jakąś biżuterię chyba zabrać, która przyda nam się. Okej, leki. Spoko, przydadzą ci się. E, nawet nie wiem, czy by nie fajnie było ich użyć. E, jaka własność prywatna, on jest nieżywy. Mm, tu zajrzymy, ale tu chyba nic nie będzie, więc po prostu otwórz. Jasne. E, przydałoby się przejść do lodówki, jak mamy taką możliwość. I zaraz to zrobimy. Weź wszystko. Papier toaletowy nawet był spoko. Pobiegnij. A, czekaj, czekaj. Tutaj jeszcze coś jest. Ta, dokładnie, przejrzyj. Weź... A, już nie możemy wszystkiego wziąć. No nieźle. Dobra, wyjdź. Przeszukamy jeszcze to. Fajnie, mamy bardzo dużo czasu na bardzo dużo rzeczy. No i szkoda, że musieliśmy ich zabić, ale no nie dało się inaczej. Co to jest? Skręt? O nie, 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 nie. Nawóz to jest, to nie są jedzenie. To weź to wywal. E, pozbieramy to i to. Okej, wyjdź. Leć na dół. Leć. Nie idź. Biegnij. Dobra, jest lodówka. Lodówka jest całkiem w porządku. E, mamy jedzenie. Dużo jedzenia, fajnie. Ziołowe lekarstwa, nie. E, odłożymy to na razie. Weźmiemy to. Warzywa też sobie weźmiemy w zamian za, e, za drewno. Warzywa będą spoko. E, cukier, woda. Kurde, wszystko bym chciał. Wywalimy kawę. Co to jest? Ziołowe lekarstwa też. Medycynę weźmiemy. E, medykamenty raczej. Woda. E, cukier weźmiemy, w razie czego po prostu wywalimy. Dobra. E, wodę mamy. Zobaczymy, co ona miała ciekawego przy sobie. <clears throat> Biedna starsza pani. E, ta. Do której my tu mamy czas? Tak chyba koło siódmej, ósmej mi się wydaje. Um, do... Nie, na razie mi się nie przydadzą drobiazgi, tak mi się wydaje, więc... Znaczy wiem, rozumiem, że to na handel całkiem spoko, ale ja nie chcę handlować, bardziej mi zależy na takich bardziej podstawowych rzeczach, jak właśnie e, jedzenie, picie. E, to wyrzucimy, w razie czego podniesiemy, ale wydaje mi się, że najbardziej nam się przydadzą jednak takie e, rzeczy w stylu, e, w stylu takich do craftowania niż, e, niż takie leki, które już i tak zaraz go uleczymy. O ile się będzie taka możliwość, a wydaje mi się, że będzie. Um, materiał. Dobra, weźmiemy tego więcej. Książki. E, Nie. To nie jest jedna z podstawowych rzeczy, więc... E, czekajcie, opatrunki, a to jest leka, leki. E, można to użyć? Nie, chyba musimy być przy apteczce. Więc zamknięte. Spójrz, potrzebuję sprzętu, aby otworzyć. Okej, ale my nie mamy sprzętu. Tędy jeszcze możesz zejść, więc biegnij tędy. A pobiegniemy może w miarę, będzie szybciej. I tutaj też są schody. Plus to, że tu jest jeszcze ganek. Na ganek bym się chciał przejść. Ej, biegnij tu. A, tu. Otwórz je. Zamknięte. Ta, zamknięte, nie mamy wytrycha, nie wzięliśmy. A, a to otwarte? Też zamknięte. Co tu jest? Jakaś szafa kolejna. Nie no, dobra. Trzeba z tego zrezygnować wszystkiego. Nic więcej już tutaj nie znajdziemy, tak mi się wydaje. A nie chcę też zamieniać tutaj rzeczy tych, które posiadam. A, więc po prostu do wyjścia. Uważam, że taka noc była całkiem owocna. E, Pawle wrócił, Paweł wrócił. No, skoro Paweł wrócił, to będzie to dzień piąty, tak? Dzień piąty? Tak, i odblokowało osiągnięcie, odblokowano osiągnięcie First Blood. No, nie jestem za bardzo z tego zadowolony, no ale e, musiał zabić. Ktoś tu wrócił? To jest nasza kobieta, biedna, płacze. Ale mamy już jedzenie, e, także na tyle dobrze. Będziemy w stanie chyba jakoś funkcjonować przez kolejne dni dzięki tym zapasom. E, nic to nam nie dało za bardzo. Znaleźliśmy zapasy. E, więcej przyciągnij. Co tu mamy przyciągnąć? Aha, żeby więcej przeczytać. Dobra, i to by było na tyle z kolejnego dnia. Wiem, że odcinki są bardzo króciutkie. Zapraszam was do rejestracji z reflinków. Odcinki są takie krótkie, żeby wam się lepiej oglądało. Nie będziecie tam za bardzo musieli na to poświęcać czasu, bo wiem, że nie wszystkim ta seria przypadła do gustu, także one będą tak lecieć na uboczu, a wy będziecie oglądać te filmy, ja będę dostawać hajs. Nie no, oczywiście żartuję, aczkolwiek filmy są monetyzowane. Zapraszam was też na mojego Facebooka. Piszcie jakieś komentarze, bo ja uwielbiam czytać wasze komentarze. E, nic bardziej nie satysfakcjonuje youtubera, jak właśnie komentarze e, widzów i, i jakieś porady, czy ten film wam się podobał, czy też nie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i pa pa.